To jest ta, to jest elektrostatyka. Elektrostatyka, no. Jak wezmę jedną końcówkę, potrę o lewe ramię, ona się naelektryzuje. Jak zrobię to samo z drugą, też się naelektryzuje. Dzięki czemu znowu mamy pełną pętlę. A, ale, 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 ale pełna pętla bez końcówek mi się nie przyda. Dlatego wezmę końcówki zapasowe, włożę do obu, do U, o, do ryja, złapię linę, zrobię z tego z powrotem całą linę, no? I musicie pamiętać o tym, że to nie są dwie liny, tylko, tylko kurde trzy. Jakiej długości? Kurwa, ja nie wiem, jak wy to show oglądacie. Ale te trzy liny, każda z nich innej długości. Dobra, taka. Dobra, klasyka.